Andrzej Loch, witam Państwa. A razem ze mną w naszym studiu Piotr Dembiński, prezes Związku Młodzieży Wiejskiej w Zielonej Górze i Maciej Gawron, Zarząd Wojewódzki Związku Młodzieży Wiejskiej w Zielonej Górze. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
Związek Młodzieży Wiejskiej. To brzmi tak, e, tak no, naleciałości w przeszłości jednak w tej nazwie być może istnieją, bo kojarzą się ze Związkiem Młodzieży Wiejskiej, który działał, działał dawno, dawno temu, w ostatnich latach nie funkcjonował, a tu nagle, proszę, istnieje. Co się stało?
Tak, istnieje, ma się coraz lepiej.
Znaczy była pewna przerwa, to jest reaktywacja, rozumiem.
Była. Tak, była przerwa, jest reaktywacja. Obecnie chcemy się organizować w grupy, tak jak w grupę, tak jak robią to mieszkańcy całej Europy, po to, żeby być silni, wzajemnie sobie pomagać, wspierać i realizować swoje wspólne cele.
To, to tak brzmi bardzo pięknie, górnolotnie, ale jakiś związek z polityką jednak jest, czy nie?
Nie, Związek Młodzieży
Oficjalnie, czy nieoficjalnie?
ani oficjalnie, ani nieoficjalnie. Związek Młodzieży Wiejskiej jest autonomiczną organizacją. Oczywiście ze Związku Młodzieży Wiejskiej wywodzą się politycy różnych ugrupowań. Przykładowo, dobrym przykładem jest na to europoseł z S L D Mirosław Olejniczak. Do Związku Młodzieży Wiejskiej należą również członkowie byłej Ligi Polskiej Rodzin, PiSu, P O, P S L-u.
Czyli szerokie spektrum. Panie Maćku, co się stało takiego, że, że jednak podjęliście decyzję, musimy na nowo ten związek reaktywować, bo on jest potrzebny?
Potrzebny w województwie lubuskim kiedyś był. E, nastąpiła potrzeba, żeby ponownie był. Jest to organizacja też młodzieżowa. Dużo młodzieży jest w naszym województwie, bo choćby nawet Uniwersytet Zielonogórski zrzesza taką dużą ilość studentów. No i dlatego pod...
Mówi, mówi pan o tych młodych ludziach i co do tego e, pełna zgoda, ale z drugiej strony e, ja zewsząd słyszę narzekania, że młodych ludzi ciężko zaangażować. Szczególnie zaangażować w organizacje, które choćby panowie zaprzeczali, to jednak jakoś politycznie, politycznie się jednak e, kojarzą albo mają jakieś takie naleciałości. Jak wy chcecie przełamać tą barierę, e, żeby jednak młodzi ludzie chcieli działać, aktywnie działać, żeby nie byli tylko takimi członkami, którzy wypełniają jakieś deklaracje, bądź też tylko podpisują listę?
Wychodzimy do młodych ludzi z konkretną ofertą, z konkretną ofertą szkoleń na terenach wiejskich. Chcemy zaktywizować młodych ludzi, chociażby odbyło się szkolenie na temat europejskich liderów, w której również braliśmy udział.
Miało na celu zaktywizowanie młodych ludzi. Mamy szerokie, mnóstwo pomysłów na temat szkoleń na terenach wiejskich, małomiasteczkowych.
A dlaczego akurat wieś? Dlaczego nie Związek Młodzieży Miejskiej albo Miejsko-Wiejskiej? Dlaczego nie próbowaliście tego w jakąś inną formę ubrać? Bo wieś to oprócz tego, że to młodzież i ciężko ją zaangażować, to wieś jest szczególnie trudnym terenem.
Tak, Związek Młodzieży Wiejskiej to jest trochę taka, ten wiejski, ten człon jest, no może zmylić troszeczkę, ale to jest wynikiem osiemdziesięciu, tak, oczywiście, osiemdziesiąt pięć lat istnienia Związku Młodzieży Wiejskiej, ale ten Związek Młodzieży Wiejskiej ewoluował przez te lata i dostosowywał się do zmieniającego się otoczenia.
Czyli jednak też działacie w miastach.
Nazwa została, ale angażujemy też młodych ludzi z terenów miejskich, chociażby właśnie z Zielonej Góry, w którym mamy swoje koło, koło na uniwersytecie. I tak, chcemy działać i w mieście, i na wsiach, szczególnie na wsi, bo tam jest trudniejszy, trudniejszy start mają młodzi ludzie na wsiach.
No i jeżeli w ogóle na tych wsiach jeszcze pozostali, bo bardzo często młodzi ludzie ze wsi po prostu uciekają do, do miasta, ale ciągle jednak mają korzenie e, wiejskie. Jakie macie te plany związane z działalnością? To znaczy, pan mówił tutaj o, o pewnych szkoleniach, o kursach, które chcecie organizować, dedykując to właśnie młodzieżą, e, młodzieży z trudnych terenów, ale co jeszcze?
Ja może tutaj powiem o kole akademickim, co na przyszłość. Chcielibyśmy dokończyć procedurę rejestracji na Uniwersytecie Zielonogórskim i od nowego roku ruszyć z kopyta z naszą działalnością. Osobiście mam takie marzenie, aby Związek Młodzieży Wiejskiej, Koło Akademickie było taką organizacją, gdzie młodzi ludzie z terenów wiejskich, studiujący na, na, mieszkający na terenach wiejskich, studiujący na Uniwersytecie Zielonogórskim. E, chciałbym dodać, panie redaktorze, że to jest gro osób, którzy studiują na Uniwersytecie Zielonogórskim, e, mogli otrzymać pomoc w rozpoczęciu działalności studenckiej, jak i naukowej. Tutaj mówię o samorządzie studenckim, o organizacjach studenckich, jak również szkołach naukowych. Jestem też przewodniczącym koła naukowego ekozarządzania i jednocześnie koordynatorem od dwóch lat akcji Debiuty Naukowe. No i chciał, pragnę, aby ten Związek Młodzieży Wiejskiej był przepustką do świata nauki tych młodych osób i pomógł im w rozpoczęciu kariery naukowej w przyszłości.
Rozumiem, plany są ambitne, ale na koniec takie pytanie, bo zawsze ono się jednak pojawia. Jeżeli się nie pojawi pytanie, to rzeczywistość o to zapyta, o pieniądze. Znaczy, skąd pieniądze na działalność? Czy Związek Młodzieży Wiejskiej jest na tyle bogatą instytucją w tym sensie centralnym, że i wspomoże was tutaj w tych działaniach, bo kursy, szkolenia, jakieś działania, o których pan mówił przed momentem, to wszystko kosztuje.
Nie do końca Zarząd Krajowy ma ta, na to fundusze. Fund, Zarząd Krajowy nie dzieli tymi milionami, ale, ale są...
O, to tym trudniejsze zadanie dla was wobec tego, tak? No skąd te pieniądze?
Tak, oczywiście, ale są źródła, z których można pozyskać te źródła i chociażby Wychodząc naprzeciw potrzebom rynku pracy, pozyskaliśmy te fundusze i będziemy w najbliższym czasie tworzyli takie spółdzielnie socjalne dla osób do trzydziestego roku życia, czyli dla osób młodych, i takie spółdzielnie otrzymają wsparcie ambitnych również, wsparcie finansowe na rozpoczęcie swojej działalności, realizowanie swoich planów, pomysłów.
Panowie, ze szczerego serca wam życzę wobec tego sukcesu, aby wam się udało prężnie działać i angażować młodych ludzi do działalności nie tyle politycznej, ale, ale społecznej. Na koniec jeszcze, gdzie was można znaleźć? Gdzie was można odszukać?
Niedługo będą utworzone dwa biura, jedno w powiecie międzyrzeckim, a drugie tutaj w Zielonej Górze. Niedługo już mamy fanpage na, na, na Facebooku, coraz więcej mamy tam tak zwanych polubień, e, znajomych.
Więc tam was trzeba szukać przede wszystkim, a że Facebook dla
Tak, strona internetowa, Facebook
I na Uniwersytecie Zielonogórskim.
młodych ludzi nie stanowi tajemnic, to jeszcze na Uniwersytecie Zielonogórskim w klapie marynarek widzę już odznaki Związku Młodzieży Wiejskiej. Maciej Gawron, Zarząd Wojewódzki Związku Młodzieży Wiejskiej w Zielonej Górze i Piotr Dembiński, prezes Związku Młodzieży Wiejskiej w Zielonej Górze, ale rozumiem Związku Młodzieży Wiejskiej Województwa Lubuskiego.
całego województwa lubuskiego.
Byli naszymi gośćmi. Dziękuję panom za rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę, zapraszając na nasze kolejne spotkanie.
Dziękuję.
Będzie o akcji Strzelczanie dla Strzelczan.